W Teatrze Zdrojowym w Kudowie Zdroju odbył się wyjątkowy koncert zaduszkowy, w czasie którego można było usłyszeć utwory polskich artystów, których nie ma już wśród nas, w wykonaniu Michała Bobera, finalisty 11. edycji The Voice of Poland wraz z zespołem.
Przede wszystkim usłyszymy utwory Zbigniewa Wodeckiego, Andrzeja Zauchy, będzie również Czesław Niemen, będzie piosenka Krzysztofa Krawczyka, Agnieszki Osieckiej. Te utwory wykonuje się z poczuciem odpowiedzialności, to na pewno. Ja z kolei dobrze się czuję w repertuarze akurat Andrzeja Zauchy i Zbigniewa Wodeckiego, dlatego bardzo lubię ten repertuar i ja się w nim czuję dosyć swobodnie. No ale jednak nie jest to do końca łatwa rzecz, żeby sprostać tym oryginalnym wykonaniom tych wielkich artystów. Część utworów jest trochę przearanżowanych, jakby staramy się, żeby oczywiście zachowały one swój charakter. Nie chcemy tutaj wprowadzać unowocześnień na siłę, natomiast no, chcielibyśmy też mieć taką możliwość i mamy właściwie taką możliwość swobodnej interpretacji tych piosenek i też z tego korzystamy. Proszę, kochaj mnie, cokolwiek zdarzy się, zawsze kochaj mnie, na dobre i na złe, nasze serca też od dawna czują, że musi przyjść samotności kres.
Dzisiejszy koncert zaduszkowy wpisał się już na stałe w wydarzenia kulturalne naszego miasta. Myślę, że to jest właśnie dobry czas na to, żeby przemyśleć swoje życie, żeby zastanowić się nad tym, co było, co nas czeka i cieszyć się też z życia, jakie nam zostało. Mam nadzieję, że dzisiejszy wieczór spowoduje, że wszyscy z przyjemnością, z zadumą wsłuchamy się w piękne utwory.
Dla ciebie usta moje i ciepło moich dłoni, a potem przyjdą noce, jak psy wierne pod nasz dom. Skład zespołu jest taki, że usłyszymy tutaj piano, na pianie Tomek Jędrzejewski i Piotr Sypień na kontrabasie, natomiast jest to skład taki bardzo akustyczny. Zależało nam na tym, żeby to było właśnie bardziej akustyczne wydarzenie, które nadaje jakby takiej pewnego rodzaju intymności temu spotkaniu dzisiejszemu z widownią. No i sam dobór piosenek, Wiem, że nie wrócisz, Kiedy mnie już nie będzie i tak dalej, to są piosenki, które nieprzypadkowo znalazły się w repertuarze dzisiejszego koncertu, bo wydaje mi się, że ważne jest to, żebyśmy raz na jakiś czas, a ten okres jest właśnie takim czasem, po prostu zatrzymali się, pomyśleli w miejscu o tym, co robimy w swoim życiu, w jakim miejscu swojego życia jesteśmy I dokąd tak naprawdę pędzimy i po co pędzimy. Nie warto czasami.
Myślę, że to jest ten moment w życiu Kudowy też, ja to podkreślę, kiedy ten kalendarz Matki Natury, czyli przepiękna jesień, no, pokrywa się też z kalendarzem ważnych wydarzeń i uroczystości. Jesteśmy w tym okresie zadusznym, okresie Wszystkich Świętych, kiedy wspominamy też nie tylko tych, którzy odeszli w tym roku, ale również, no jak to w przypadku koncertów wielkich polskich artystów. No i ten jesienny charakter, zaduszkowy charakter to właśnie jest koncert refleksyjny, koncert poświęcony tym największym polskim artystom.
Rzuć to wszystko, wszystko co złe, co gnębi cię. Zostaw troski za sobą gdzieś i ze mną pędź. Właśnie ze mną, ty ze mną obok, ja z tobą. Niech szampan strzeli nam na drogę. Zwyczajne w nadzwyczajne znów odmieńmy dni.